Trzy błędy, które rujnują Twoje letnie stylizacje, część pierwsza. Błąd pierwszy: źle uporządkowana szafa, przez co rano nie możesz nic w niej znaleźć i chodzisz cały czas w tych samych ubraniach. Nieodpowiedni dobór materiałów, przez co jest Ci gorąco, bardzo się pocisz, wskutek czego wyglądasz nieestetycznie i czujesz się niekomfortowo. Błąd trzeci: zły dobór kolorów. Wybierasz kolory, które są zarezerwowane na zimę, na jesień, przez co Twoje stylizacje są nudne i nieodpowiednie właśnie na lato. Znasz to z autopsji? Spokojnie. Mam dla Ciebie rozwiązanie. Specjalnie dla Ciebie stworzyłam jedyny taki wideobook, w którym zdradzam Ci moje sekrety stylistki, jak zorganizować szafę, żeby mieć w niej takie ubrania, które lubisz i których potrzebujesz, tak żeby rano szybko tworzyć stylowe i dopracowane stylizacje. Jakie materiały będą na lato najlepsze? Takie, w których nie będziesz się pocić, w których nie będzie Ci gorąco i które nie będą się gniotły. A także jakie kolory wybierać w swoich letnich stylizacjach, tak żeby wyglądać świeżo, żeby wyglądać modnie, żeby wyglądać kobieco i letnio. Ale to nie wszystko. Poza poradnikiem otrzymujesz ode mnie 30 gotowych stylizacji w formie lekcji, gdzie krok po kroku nauczysz się ze mną, jak tworzyć letnie stylizacje łatwo, szybko i bez dużego budżetu. Napisz w komentarzu poniżej słowo kolor, a w wiadomości prywatnej wyślę Ci szczegóły, jak otrzymać mojego wideobooka.